Reżyser tego filmu, niejaki Tom Six, na castingach pokazywał rysunek ludzkiej stonogi aktorkom, które zgłaszały się na casting po to, żeby zagrać jedną z głównych ról i większość z nich obróciła się na pięcie w obrzydzeniu i powiedziała, że nigdy więcej na jego casting nie przyjdą. Ludzka Stonoga. Pierwsza sekwencja. IMDb 4,4 na 10, Letterboxd 1,9 na 5, Rotten Tomatoes 47% od krytyków i 26% od widowni. Także tak. Perełka. No bo wygląda na to, że nikomu ten film się nie spodobał. A w praktyce kultowa pozycja. Odcinek South Parka o tym robili. Merch, w ogóle memy. Kulturowo ten film totalnie wbił w świadomość mainstreamową, mainstreamowych twórców. Wszyscy o nim mówili wszędzie. Co jest zawrotną karierą jak na film torture pornowy, bo tak było w większości przypadków opisywany. Chociaż dla tych z was, którzy jeszcze tego filmu nie widzieli i się zawsze zastanawiali, a może ta ludzka stonoga to dobre kino i warto się z nim zapoznać, to powiem tak. Jest to chyba najbardziej lightowe kino torture pornowe, jakie w życiu widziałem. Wydaje mi się, że nawet nie należy ten film do tej kategorii. Co więcej, jest on też często opisywany jako body horror. Też nie do końca mi tu pasuje, bo te dwa gatunki filmowe polegają w dużej mierze na epatowaniu brutalnością, krwią i gorem, których tutaj praktycznie w ogóle nie ma. Natomiast jest tak dużo więcej. No bo kluczem do sukcesu tego filmu, moim zdaniem, albo jednym z kluczy do sukcesu, jest oczywiście idea. Absurdalna, skrajnie głupia, jednocześnie niesamowicie obrzydliwa i intrygująca. Ciężko, jak się usłyszy koncepcję ludzkiej stonogi, że mamy osoby zszyte między sobą, usta w dupę, usta w dupę, po to, żeby stworzyć ludzką stonogę połączoną jednym układem pokarmowym. No, żaden zdrowy psychicznie człowiek nie przejdzie obok tego obojętnie. Trzeba się nad tym zastanowić. Także tak, na pewno koncepcja jest intrygująca, nawet bez jej rozwinięcia, bez obejrzenia filmu. Trzeba temu <laughs> poświęcić kilka zdań w rozmowie towarzyskiej w kościele czy przed. Bo idea ponadto, no, w sensie scenariusz, który jest nośnikiem tej idei, jest bardzo prosty. Czyli mamy oczywiście jakiegoś zwyrodnialca naukowca, który szuka osób kompatybilnych do takiego eksperymentu, jak je znajduje, to go przeprowadza. I to tyle.
Jakby filmy z tego gatunku nie mają rozbudowanych scenariuszy. I to chyba też jest klucz do sukcesu, bo nie dość, że nie sili się ten film na nie wiadomo jakie komentarze społeczne, czy moralne, czy etyczne, to dodatkowo trochę odwraca nasze oczekiwania, bo często w filmach takich body horrorowych szczególnie budowane są stopnie tej obrzydliwości, tej deformacji, tej zmiany ludzkiego ciała, tego zniekształcenia. Zaczynamy delikatnie, idziemy coraz dalej, coraz dalej, coraz dalej, coraz dalej, a widzowie tak tylko żygają coraz bardziej, nie? A tutaj tak nie jest. Tutaj dowiadujemy się jakby od samego <laughs> początku filmu, co jest w ogóle cudowne, bo ten film jest też bardzo samoświadomy i jest śmieszny. Jest w nim dużo humorystycznych akcentów. Pierwszy z nich, moim zdaniem, bo nie wierzę, że nie można tego potraktować humorystycznie, to pierwszy eksperyment naszego doktorka, czyli, nie wiem jak to po polsku przetłumaczyli, ale po angielsku to Three Hound Dog, czyli trzypsowy pies. Czyli pierwszy eksperyment zrobiony z trzech psów. <laughs> Gdzie ten doktorek tak patrzy na zdjęcie tych trzech psów zszytych ustami, dupami i tak głaszcze to zdjęcie, wiecie, jak w tym memie Wolverine głaszcze zdjęcie kogoś tam, już nie pamiętam. I <laughs> jest taki rozczulony, że do niego pies zginął, ale on teraz zrobi sobie nowego psa. I można by się spodziewać, że będą się działy jakieś takie hardkorowe akcje, cięcie tych ludzi, nieudane eksperymenty, a na końcu powstanie ta ludzka stonoga, będzie taka zdeformowana i o, coś ty nam zrobił. I wiecie, to będzie ten punkt kulminacyjny filmu. Ale nie! Ludzka stonoga powstaje już gdzieś tak w połowie i dalej sobie z nią żyjemy. I dochodząc do tej ludzkiej stonogi, nie mamy praktycznie w ogóle krwi. Praktycznie w ogóle body horroru. Nie mamy nic, co można by powiedzieć, że jest krwawo obleśne, pełne przemocy, czy właśnie goru. Po prostu go tu nie ma. A jak słyszymy film Ludzka Stonoga, to myślimy, Jezu Chryste, co za to będzie brutalny, gorowy, hardkorowy film. Nie jest. Natomiast i tak jest skrajnie obleśny. Co fajne, to film tą obleśność, tą tak naprawdę dobrze zrealizowany scenariusz wyegzekwował, mając praktycznie zerowy budżet. Nie wiem, jaki to był budżet, ale widzę ten film i wiem, że miał budżet zerowy. Nie wiem, czy z tego powodu tej oblechy tutaj nie ma, ale przez to, że jej nie ma, film jest ciekawszy. I wydaje mi się, że to umiejętne lawirowanie między ograniczeniami budżetowymi spowodowało, że ten film zyskał też takie właśnie cult following, ponieważ nie jest po prostu rąbanką gorową, tak jak kontynuację tego filmu. I tak jak budżet nie pozwolił im na jakieś spektakularne lokacje, bo mamy chatkę w środku lasu, która chyba jak są kręcone ujęcia wnętrz, to mam wrażenie w ogóle jest jakieś mieszkanie w bloku czy coś, bo jest dom wybudowany, słuchajcie, który ma stropy chyba na 2,20 w ogóle, wygląda to śmiesznie.
No ale jakby wnętrze jest totalnie jałowe, puste. Jakby nie mieli w ogóle żadnych pieniędzy na, wiecie, nie wiem, meble, dywany, w ogóle cokolwiek. Bieda totalna. I jeśli chodzi o efekty, też ich praktycznie nie ma. Jest tylko, jeśli widzieliście jakieś wersję plakatu z takimi szwami na policzku, to to jest jedyne, co jest w tym filmie, jeśli chodzi o jakieś efekty specjalne. W sensie make-up czy charakteryzację, bo wszystko inne jest w gruncie rzeczy zrobione dosyć estetycznie i czysto, co ciekawe. Jest dosłownie jedna krwawa scena w całym filmie i jest najbardziej lightową, krwawą sceną, jaką można sobie wyobrazić. Tym bardziej intrygujący jest fenomen tego filmu. On nie jest gorowy, on nie jest hardkorowy, jednak jest tak hardkorowy, że niektórzy nie mogą go oglądać. Jest też w nim ważny element estetyczny, który niestety jest biedny jak mysz kościelna, no bo nie mieli tych pieniędzy, ale zarówno nasz doktorek, jak i jego dom ewidentnie była na to wizja, żeby je zrobić takie, wiecie, kultowa postać, kultowe miejsce. No ale widać to chociażby po tym outficie tego doktorka, oczywiście po tym, jaki aktor został skastingowany w roli tego doktorka. I był tutaj potencjał. Był potencjał. Zabrakło trochę budżetu, żeby mu ten outfit zrobić taki fest. I ogólnie przyznam, jak obejrzałem sobie ten film po wielu, wielu latach, bo nie pamiętam, kiedy ostatnio go oglądałem, to byłem zaskoczony, że dokładnie takim go pamiętałem. Ten film jest fajny. Na nim naprawdę można się dobrze bawić. Ten film jest obleśny, owszem. Ten film nie ma sensu, owszem. Postacie w nim są głupie, owszem, jak w większości takich filmów. Robią głupie rzeczy, podejmują głupie decyzje, owszem. Ale mimo wszystko ogląda się go z jakąś taką satysfakcją. I choć nie można tutaj mówić o dobrym aktorstwie, choć nie można tutaj mówić o dobrych dialogach, to i tak chapeau bas dla twórców za to, co zrobili z tym budżetem i co zrobili z tą koncepcją i że w ogóle <laughs> udało im się zdobyć od kogokolwiek pieniądze na zrealizowanie takiego filmu. Bawiłem się na nim przednio, tak jak zawsze był prześmieszny, tak jak zawsze nie był właśnie bezsensowną jatką gorową, bo jatki gorowej tutaj nie ma. I tak jak zawsze koncepcja stworzenia ludzkiej stonogi i wykon w tym filmie po prostu uczyniły z tego dobry seans. Także jeśli nie lubicie goru, to nie martwcie się, nie ma go tutaj. Jeśli nie lubicie torture porn, jak ludziom robią krzywdę w ogóle, cały czas oczy wykuwają, coś tam, flaki wyciągają, tego tutaj nie ma. Nie ma tutaj dużo takich rzeczy obleśnych, ale jak są, to są takie, że przemawiają bardzo do wyobraźni naszej. Czyli nie epatują tym wizualnie. Bardzo. Nie wiem, jak inaczej powiedzieć, że ten film jest godny polecenia. 7 na 10. Ubaw popachy, trochę oblechy i naprawdę poryta koncepcja, w poryty sposób zrealizowana, z przerysowanym psycho-niemieckim doktorkiem. No, z czego można chcieć więcej na samotny wieczór.